Cześć kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać swój makijaż, który wykonuję na co dzień do pracy, który jest delikatny, lekki, naturalny i mega łatwy w wykonaniu, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Na twarzy mam już pianę pielęgnacji, także lecimy z podkładem. I ostatnio używam, słuchajcie, podkładu z Rimmela Match Perfection w odcieniu 100 Ivory. I jego sobie daję tutaj pompeczkę taką niewielką, niecałą w sumie nawet na rękę. I rozprowadzam, słuchajcie, palcami, bo jest mi tak po prostu wygodnie. Nie daję pod spód żadnej bazy, bo wiecie, nie idę na żadną jakąś imprezę, tylko to ma być makijaż dzienny i do pracy. I rozprowadzam całość Beauty Blenderem z Real TechniQues. Korektor podkład daję również, słuchajcie, pod oczy, ponieważ nie nakładam już korektora, dlatego że mam tak, słuchajcie, suchą skórę pod oczami, że im więcej bym nałożyła wszystkiego, tym po prostu by to gorzej wyglądało. Także na tą chwilę, na okres zimowy ogólnie, po prostu, no nie używam tego korektora, tylko wszystko ładnie tutaj mi się zakrywa na tyle, ile potrzeba po prostu podkładem. Tak się, słuchajcie, prezentuje sam podkład. Wygląda bardzo delikatnie, bardzo naturalnie. I powiem Wam, że mi naprawdę taki efekt odpowiada. Jeśli chodzi o puder, to Ecocera puder bambusowy. I sypię go, słuchajcie, kapeczkę, dosłownie kapkę, tyle. I mi to wystarcza, a nawet czasami jeszcze zostaje. Maczam pędzelek i oczekuję cały nadmiar, żeby po prostu było jak najmniej tego produktu, bo mi się później, słuchajcie, pyli. I puder sobie nie rozcieram, tylko po prostu stempluję po twarzy. Jak widzicie, mam tu takie delikatne prześwity, takich moich przyjaciół lub nieprzyjaciół, jak to woli. Ale słuchajcie, nie zakrywam tego, bo mi to w zupełności wystarcza. Bardziej mi chodzi o to, żeby ta cera po prostu została jednak wyrównana, żeby nie było takich, wiecie, plam czerwonych. No ja mam tu straszne, jak widzieliście, Przed nałożeniem podkładu strasznie plamy na twarzy. No i chodzi mi najbardziej właśnie, żeby je zakryć, żeby to wyglądało jednolicie. Natomiast te pojedyncze punkty mi kompletnie nie przeszkadzają. Tak jak mówię, idę do pracy, a nie na jakąś imprezę i ma to wyglądać naturalnie. Pudru całego nie wykorzystałam, większą połowę ponad odsypałam z powrotem. I słuchajcie, wcześniej używałam do konturu Bahama Mama, ale zaczął mi robić straszne ślady. Zaczął mi zostawiać straszne plamy na twarzy, bardzo brzydko to wyglądało. I od jakiegoś czasu używam tego trio, to jest paletka do konturowania z Rimmela w odcieniu 002 Coral Glow, Gold, tak, Coral Glow. I ja używam tylko i wyłącznie z tej paletki właśnie bronzera i rozświetlacza, a w sumie można zobaczyć, że róż jest praktycznie wcale nietknięty. I słuchajcie, jak ja nakładam, zawsze wmaczam ten pędzelek, tak go troszkę stempluję, odczepuję o rączkę. Na policzkach go też stempluję, po czym okrągłymi, kolistymi ruchami rozprowadzam. Druga strona. Troszeczkę daję na czoło, chociaż na czoło to staram się z reguły nie dawać, bo ja i tak zakładam w pracy czapkę, więc no to się mija troszkę z celem. Ale to tak wiecie, z przyzwyczajenia delikatnie też na nosek. Tutaj na żuchwę nie daję, bo jak jestem grubo ubrana, to po prostu mi się to ściera i no nie ma sensu. Natomiast tak wygląda kontur. No i oczywiście daję również rozświetlacz i też go tutaj wklepuję o rączkę i wklepanie w twarz, po czym delikatnie go rozcieram, ale tak naprawdę delikatne muśnięcie pędzelkiem. I taki glow mi wystarcza. Dalej, słuchajcie, a jeszcze Wam nie powiedziałam, jakich pędzelków używam. Pędzelki używam, słuchajcie, cały czas jedne te same z Real TechniQues, tego do pudru, a tego cieńszego, taką łezkę do właśnie do rozświetlacza, do bronzera z Mary Kay. I słuchajcie, jeśli chodzi o cienie do powiek, to używam ostatnio cieni do powiek. I tutaj mam cień akurat z Douglasa, z kalendarza adwentowego, numerek 205. Powiem Wam, że on jest perłowy, ale na powiece on tak nie jest aż tak bardzo widoczny. Tam zrobiłam swatch, jest naprawdę bardzo delikatny. A zależy mi na tym, żeby ten makijaż nie rzucał się w oczy, żeby był jak najbardziej neutralny.
Zobaczycie, tak widać różnicę na tym oczku, a na tym. Jest takie delikatne rozświetlenie, taki perłowy efekt, nie ma takiego chamskiego glow, więc to mi jak najbardziej odpowiada. Dalej, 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 dalej lecimy, słuchajcie, z brwiami. Oczywiście zamiast najpierw zrobić brwi, a później powieki, to ja na odwrót, ale to nic. I tak, brwi wyczesuję sobie delikatnie moją jedną już szczoteczką, ale bardzo ją lubię. Słuchajcie, ja nie potrafię w ogóle brwi malować, to jest najgorsze. Do malowania brwi używam pomady z Wibo i jest to numerek 1. Nie podkreślam tych brwi mocno, jak widzicie, jest już różnica i taki efekt mi w zupełności wystarcza. Ogólnie zawsze mam taki problem, że ta brew mi wychodzi inaczej niż ta. Ale no cóż, taki urok. Nie może być idealnie. Tak się prezentują brewki. Widzicie, że teraz chyba jeszcze troszkę jaśniejsza od tej z prawej. Ok, teraz jest równo, w miarę. Mówię, ja nie potrafię się malować. Jestem w tym lewa, także no, sorry. No i cóż, i na koniec rzęsy, prawda? Zalotka i tusz do rzęs. I gdzie ja Ci dałam? Słuchajcie, mój ukochany tusz, kiedyś go miałam, powróciłam do niego z powrotem. Jest to tusz z Max Factor 2000 kalorii. Dramatic Volume, jest on czarny, ja ten tusz bardzo lubię.
Myślę, że osoby, które ten tusz mają, to czy miały przyjemność z nim współpracować, to wiedzą, jaki jest. Tutaj, słuchajcie, wystarczy jedna warstwa, zobaczcie, jak ten tusz wygląda. Ja po prostu go uwielbiam. Nieraz mi się ktoś pyta, co ty masz rzęsy? Mówię, nie, tusz. Ale jest ciężko, był ciężko dostępny, a może w ten sposób, nie wiem jak teraz, ale był ciężko dostępny. I słuchajcie, mi jedna warstwa tego tuszu w zupełności wystarcza. Bo tak jak mówię, to ma być delikatne glow, a czyli delikatny makijaż. Zobaczcie. No mi to naprawdę w zupełności wystarcza, dla mnie jest po prostu idealnie. I na usta, jeżeli nie mam ich takich popękanych, jeżeli mam popękany, to ląduje zwykły błyszczyk, jeśli nie, to ląduje pomadka w takim neutralnym kolorze i jest to pomadka z Rimmela. Boże, z Rimmela, z L'Oreala, przepraszam. Zaostrzysz się? No, chyba nie. 110. Ja ją bardzo często używam. Kochani, to by było na tyle. Tak się prezentuje mój codzienny makijaż do pracy. Tak jak mówię, jest mega naturalny, delikatny, lekki. Mi on w zupełności wystarcza. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!